O, cześć Szymek.
Cześć Szymon.
O czym pogadamy?
Porozmawiajmy o sadzie. Tutaj mamy co? Sytuację z parchową z zeszłego roku. Powiedz mi, dlaczego w paru sadach mm. ten parch występował, mimo tego, że ten rok mieliśmy na tyle suchy, że parcha praktycznie powinno nie być.
Zobacz, tak jak teraz oglądamy, widzimy wykres z rimów, tak?
Tak.
Mamy przegląd na cały sezon. Mieliśmy bardzo słabą infekcję koniec marca, początek kwietnia. Potem był względny spokój i pojawiły się dwie bardzo duże, silne, znaczące infekcje.
Na początku maja.
Początek maja, tak? szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty maj. Potem był znowu względny spokój i jeszcze na koniec maja znowu nam tam delikatne, nieduże, średnie infekcje wyskoczyły.
No i Szymek, tak jak widać na, na wykresie, tutaj mamy dwie ekstremalne infekcje, jedna w końcówce kwietnia, druga na początku maja, które znacznie wykraczają poza, poza skalę. I co to one były przyczyną potem całych problemów z parchem?
Generalnie tak, bo dwie infekcje duże, można powiedzieć, że a tylko dwie, tak? Ale przy tak wysokiej wartości infekcji yy, tutaj dochodzimy do tematu skuteczności preparatów interwencyjnych, tak?
Bo tutaj mamy powyżej, no powyżej tysiąca na pewno, nie, nie wiem czy nie powyżej dwóch, powyżej dwóch tysięcy, tak? A powyżej, powyżej tak, powyżej sześciuset już oceniamy jako bardzo wysoka infekcja, tak?
Wartości infekcji, tak. Tak, no ekstremalnie silna. Jeżeli patrzymy na skuteczność preparatów interwencyjnych, nawet tych najlepszych, którą szacuje się na około dziewięćdziesiąt procent, nawet dajmy na to dziewięćdziesiąt pięć procent. Przy tylu zarodnikach, które się wysiały w tych dwóch silnych, bardzo silnych infekcjach, te pięć procent, które zostało niezwalczonych, powoduje nam e, bardzo wysokie porażenie. Bardzo wysokie, nawet e, określone nawet na taką, można powiedzieć, średnią infekcję. Bo przy wartościach infekcji powyżej nawet dwóch tysięcy, jak tutaj ilość zarodników, która została niezwalczona.
dziesięć procent, dziesięć procent to jest cały czas mała infekcja, tak?
Tak, mała, nawet bym powiedział, nawet, nawet średnia przy takiej dużej ilości zarodników.
Małe, małe, nawet średnia.
Dlatego sama interwencja, same preparaty interwencyjne nie pozwoli nam skutecznie ochronić naszych owoców tutaj przed, przed porażeniem parchem.
To Szymek, co doradzimy, żeby yy, takich sytuacji nie było?
O tym to już powiemy w następnym filmie.
Jasne.